Dziś noc wigilijna, noc narodzin. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, że dziś rodzi się nowa ty. Oddychaj spokojnie. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu. I zapytaj siebie bardzo cicho: gdybym naprawdę wybrała swoje życie, co zrobiłabym jako pierwsze? Niech przyjdzie jedna rzecz, jedno zdanie, jedno słowo. To, co przyjdzie, to jest Twoja brama na nowy rok. Powiedz cicho do siebie: każdego dnia wybieram swoje życie. Każdego dnia wybieram siebie. Zapraszam, rozgość się w mojej przestrzeni. Agnieszka Wróbel.